Siemaneczko, cześć i witajcie z tej strony Rjay679 i jest ze mną, a raczej ja, a raczej z Danielem, z Wojtasem jest Rjay, ale to już mniejsza o to.
thewojtas19. I witamy was w grze Opowieści z Narnii Książe Kaspian.
Książę Kaspian.
Kaspian. No, jakieś informacje?
Jest to gra powstała w roku tam którymś, jest ona na podstawie książki, a raczej bardziej filmu, ponieważ postacie są przedstawione tak, jak były w filmie. Gry nie przeszliśmy nigdy.
Ale najważniejsze jest to, że ta gra jest zalecana od 12 lat, więc wiecie.
No.
Dlatego teraz ją dopiero nagrywamy, bo my do wczoraj mieli urodziny.
No dlatego to jest twój pierwszy let's play na ślepo.
No właśnie.
Ale musimy głośno mówić, bo mikrofon jest daleko.
No, on prawie na dworze tam stoi, więc...
No ale jakbyście słyszeli jakieś autobusy, auta, tramwaje,
Samoloty, helikoptery, UFO.
bombowce.
No i nowa gra.
Możemy zaczynać.
Jadymy.
Ja tu na padzie.
Jezus Maria, które teraz wybieramy? Du, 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 du. A może te, co? Te jest dobre chyba.
No, anuluj, no. Ale one jest fajne. Cyknij, cyknij.
Jo, dwójka, bo dwójka.
Tak, dwójka. Anuluj, tam zawsze jest więcej zapisów da się na anuluj.
No.
Potem jest A, N, U, L, U, I, a na numer 2 jest NR2 i tyle. Funkcja automatycznego zapisu skorzysta z gry. Co?
Dwa. What?
What? Jakby były lagi, to przepraszamy.
Ej, w kościele.
Kerparavel. To jest ten pałac taki, jakby ktoś nie wiedział.
I tam jakaś małpa na łeb, dobra, jadymy.
Jademy z pierwszą misją. Te misje będą się pojawiać na tych oknach prawdopodobnie, bo bardzo dawno w to grałem. Daniel mi to kiedyś pożyczył.
Jakoś świnia.
I ja trochę tam przeszliśmy do chyba jakichś tam lochów kiedyś. Z takimi skarabeuszami i później <laughs> powiedzieliśmy, że to jest takie słabe i nie graliśmy w to. Ale fajne są tu nawet modele tych postaci, mi się podobają. 60 FPS. No, ładuj ta się szybciej.
No. Ech, Władca Pierścieni się kłania.
No, ładuj ta.
No bo Władca Pierścieni się teraz kończy, więc wypadałoby zrobić nowe let's play.
Się już skończył, jak wy to będziecie oglądać.
Ja?
No nie wiem, dobra, ja tego nie ustalałem.
<laughs> Ja już się skończył. No chyba nie, no.
No chyba tak, no. No ale to się trochę krótko ładuje, nie chcę nic mówić. W ogóle mieliśmy faila, bo włączyłem grę, jak próbowaliśmy to nagrywać, włączyłem grę i się komputer wyłączył.
No nie wiem, no włączyłem gra, wyciągłem z kabla komputer, zasilanie i się wyłączyło, no.
Ja nie wiem czemu.
No naciśnij lewy przycisk myszy. To cięcie na chwilę, no zobaczymy, który to jest. Musimy, bo to ja nie wiem, który to jest lewy.
Czekaj, a... Czekaj, na padzie?
Nie.
Ej, włączyłeś?
No.
A, kurde, a myślałem, że to ja taki fajny. Dobra, filmik.
Tam ktoś chyba przyszedł.
Scenka z filmu, jakby ktoś nie wiedział.
Źrubas idzie. Nie wiem, dawno że oglądał księcia, to...
Nie, bardzo dawno nawet.
To nie wiem, taką mgłę. Się zesrali.
Bo to jest rano chyba. Wiesz?
To jest po polsku gadają?
Nie, raczej nie. Telmarzy to były ścierwa. Telmarzy to były ścierwa, że tak głośno powiem. Żeby wszystko mi, każdy mnie słyszał.
Na jagody? Kilku odważnych stanęło w walkę po grzyby i...
<laughs> Walka o grzyby.
Na cztery, co tam pisało? Cztery bryby.
W czterech tronach chyba, coś takiego, nie wiem. Jaki biały dom. A gdzieś tu chyba jest Pentagon.
Ej, tam jakieś...
<laughs> Śmieszne. <laughs> Dobra.
Ja nawet sterowania nie znam.
A ja sobie tu ustaliłem sterowanie, już go zapomniałem, ale to okej. Nie no, pamiętam. To jest fajne, bo to jest, gra jest bardzo podobna do tych trybów z Lego Władca Pierścieni, bo można zmieniać sobie postać na jakimś danym przycisku.
O, to...
Jest generalnie nie jest tak śmieszna jak Lego.
Ej! To jest normalnie te, łucznicy Faramira to byli.
Ale cześć, z którego roku jest ta gra?
2007?
Tak?
Nie wiem.
Jakoś tak, ale modele nie są takie złe, mi się wydaje. Ta grafika nie jest jakaś tragiczna. <laughs> Ten tu się kręci w koło! <laughs> Co on robi? Patrz!
Du, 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 du. O!
Daniel jest Alistarem.
Kim jesteś? Czekaj. Ej, daj, czekaj!
Czekaj, może tu?
Nie ma mnie w grze.
Naciśnij coś. What?
Nie naciskaj zmiany postaci. Dobra. Nie ma mnie.
To cięcie i failus.
Ej, tam coś się świeci.
Nic. Dobra, zaczęliśmy jeszcze raz. Bo wtedy było coś sfailowane.
Sfailowanego. W ogóle z tej gry się nie da wyjść. Ja teraz wchodzę tu na sam ten.
Czemu tu się nie da iść?
Widzicie? Patrzcie, patrzcie, ja tu jestem tym krasnoludkiem i ja tu wchodzę.
Aha. Ale kręcisz. O.
<laughs> Coś nie pykło. Dobra. Idziemy. I zbieramy teraz te odłamki śmieszne.
Ej, ja też mogę wleźć.
Chodźmy na mur wszyscy. Banan wszyscy.
Jezu, że ci włos. Co tu jest?
Kurde. Idź tam, ja pójdę tu. O!
Aha, oj, bezpieczny.
No chyba ty.
Dobra, coś żech otworzył.
No.
Aha, dobra, tu coś.
Dobra, to nam się punkty otwierają tam.
Dobra, tam coś się otworzyło, ja rozumiem. A jakiś kluczyk.
No, klucz mój miał być.
No, trzeba po tym.
Do otwarcia skrzyni. Ej, no nie umiem skoczyć w ogóle, ej.
A ten to tam sro?
A!
Co się wyświetla tak?
<laughs> Się nie da skoczyć w ogóle w tej grze.
A co tu trzeba? Tu trzeba skoczyć? Nie. A, trzeba przypieprzyć, rozumiem? Pudzian idzie.
O, pońcy.
O!
A ten... Ej, co się dzieje?
Co jest? Moje złoto.
Klucze, idę mu wpieprzyć. Co ja robiłem tu?
Czy ja tu mogę rozpieprzyć to? O. Jezu.
Czekaj, tak chciałem sprawdzić tylko sterowanie na moment. No i jak tu się nie blokujesz, to normalnie giniesz, nie?
No.
Bo oni tu mają za mocne ataki.
O tak. A, słońce!
Ej! Ej, ja biorę tego, para jak on napieprza. Tego wziąłem teraz sobie kuskę. Daj mi HP, proszę. W sumie ty też masz.
No bier, bier. Dobra, idziemy tam.
Bier.
Co to? A ta tarcza to co to mi dodaje?
A nie mam pojęcia.
Tarcza mi dodaje, o. O, teraz jest tak jakiś...
Odporność twojej zbroi. No, na moment. Na pewien czas, nie?
No, to dobrze, bo teraz akurat Jack walczył cały czas to.
Czekaj, czekaj! Tu trzeba stanąć na te płyty, chodź.
O, ja pamiętam to.
A ja nie pamiętam. Jest, ej, krasnoluda trzeba wziąć. A nie, nie trzeba, myślałem, że to jest takie małe.
Nie, dobra. A pójdź tam jeszcze, tutaj tym bokiem. O, tutaj to trzeba jeszcze otworzyć.
No, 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 ale to idziemy do tego drugiego.
O. What is this?
Zbieraj, ja tu pójdę.
O, a tutaj...
Ej no! Co za chamstwo, jak ja...
Czy tu mogę skakać? Nie.
Jo! Czy to widzisz, co on robi w ogóle? Pa. Lekko ja coś tu pobiję?
Mogę tu przeleść?
Nie wiem, spróbuj to rozwalić.
Nie, trzeba stanąć tam na to.
Nie, trzeba stanąć na te płyty.
Czekaj, ja ci stanę, a ty tam idź.
Nie, też idę. No muszę iść na drugi. A nie! Lol.
Nie, dobra.
Ej, ja mam w ogóle jakiś atak wręcz, patrz! Na odległość.
Ej, no.
O co tu cho?
Czekaj.
To jest fajny. Mi się podoba ten. No Jezus Maria.
O, a dobra, aha, ja mam chyba na prawym lekki atak.
A, czekaj, to jest mój blok. Patrz, jak ja się blokuję w ogóle, pa.
A jo, pa. Słońce! Idzie tu iść?
Ej, a naciśnij A. Nie. Lol.
Aha.
Krzynia, krzynia, krzynia. Ej, bierz to, bierz to.
On go zabił. Spieprzej.
No. Ej, to jest Edmund?
No.
Ja cię pieprzę. <laughs> A, za dużo! No, gadaj głośniej, <laughs> może cię nie usłyszą.
Mogę to otworzyć?
4 klucze potrzeba.
A ja mam 4.
Mamy chyba z 3.
Co?
No, nie umiem. Naciskam akcję, nie umiem. Dobra, otwieraj to lepiej.
Czy ja... Jak tu się chowie miecz?
Nie, naciśnij akcję.
No zaraz to przypieprza, to tyle będzie.
Czekaj, no co, o co chodzi? O, dobra. A nie wiem, czy to było warte swojej... Seriously?
Dobra, otwieraj to, ja cię osłaniam. Chodź tu, gnoju. No.
Chodź mi w jajca walnął. Co tu teraz mi wyskoczy?
Jezus!
Znaleźć najryński skarb.
No, jakieś tam małe bonusy.
W menu? No jakby my wiedzieli jeszcze jaka jest menu, to by my tam poszli.
No, to jest ten taki mały szczegół. No kurde, ja nie mogę akcji wykonywać w ogóle.
Co się świeca? Ej, o, łuk możesz wziąć.
Co to nie? A, tu się coś przesuwa.
Ej, możesz łuk wziąć.
Ale po co mi łuk, skoro ja go nie potrzebuję?
Ale ty to, ale on jest na ziemi, czy co?
Ja nie wiem właśnie, o co tu chodzi.
Jakieś marchewki.
O co tu ho? Dobra, idę im.
A może tego możesz wziąć, weź go.
Nie umiem. Wstrzymuję i nie umiem.
No to nie wiem.
Czekaj, gdzie ja...
A to może ja mam go wziąć. Dupa. Dobra, chodź. Pa, jak on wygląda, jak morda moja.
Co ja tu robię? Patrz! Łuk naciągam.
Dobra, chodź.
Ej, czekaj, stój no. Ej, jo, patrz, lewy strzał, pa! Czekaj, daj mi chwilkę opcję. Sterowanie. Blokowanie, celowanie jest tutaj. A, bo on mi sterowanie znowu zmienił.
Ja?
Ja się dziwię, czekaj. Mogę to jakoś zmieniać? O Jezus, dobra. Weź ruch w lewo.
Jaka to jest?
Ej, tutaj masz brak wejścia jeden. U siebie.
Wyjście, okej.
Brak wejścia.
Aha.
Ruch w prawo nie masz zaznaczony.
Ruch w prawo to jest to chyba.
No, ja ci zmieniłem i ruch w lewo jeszcze, a.
Ruch w lewo. A. Dobra, a teraz ty, no.
I zejdź mi na dół. Zmiana, silny atak, silny atak. No, enter. Dobra i... No.
No i tu.
Nie, słaby atak ma tak być.
Słaby chcesz?
No i akcja ma być na A.
Akcja.
Ja się dziwię.
Dobra, to. A cele, to chcesz?
Celowanie, naciśnij. No i teraz tak ja mogę grać. Ja się dziwię, czemu mi przyciski nie działają, no.
Akceptujesz.
<clears throat> I czekaj, teraz spróbuję podnieść ten łuk.
No.
Czekaj, teraz daj mi podnieść ten łuk. No!
No!
Na pewien czas zwiększają siłę twojego ataku. Czekaj, teraz.
No to chodź szybko, póki jest zwiększone.
Czekaj, spróbuję. No i mówię, silny atak to jest strzał z łuku. Będę ich od razu. Dobra.
Ja?
No.
To po który tych idziemy?
A co to jest? A to jest walka tym. A czekaj, a celowanie to co to jest?
A ja mam...
A, celowanie.
Aha, to jest to.
Tak wtedy, dobra, a tamten fajny łuk.
WSA.
Czyli zejdź na dół na chwilkę, sekundę.
Dobra, idę, idę.
Bo chcę ten łuk podnieść. Dobra. Okej, idziemy i teraz im nakopiemy do dupy.
Czyli ja cierpię na harpunem na ty, no dobra.
Eee!
No co ty robisz w ogóle, ty...
Ty baranie, była... O, serduszko.
Ło!
Weź sobie serduszko.
Na szlaga. Dzięki.
O, klucz.
Oni w ogóle na szlaga padają od tego łuku.
Dostaje się coś tu w ogóle z tych skrzyń? Ja, jakieś dziwne pieniążki do czego.
Chyba nie.
A po co one są w ogóle?
A nie wiem, pieniądze nie są do niczego. Nie wiem, szczerze.
A kwiatki? Ej, tu coś jest.
To są jakieś Nie, to jest...
Czekaj, czekaj.
A, one zwiększają nasze HP, widzisz? Widzisz? I się tworzy taka jakby...
Aha, no. 5 kluczy. To nie do nos. Czekaj, chodź na tu, chodź na tu.
No, nie do nas niestety. Ej, ale aha, bo jak otwieram skrzynię, to nam się resetują, jaki żal.
No.
W ogóle kto jest takim baranem i niszczy klucze jak...
Czekaj.
Dobra, chciałem coś powiedzieć.
Chodź. Masz coś? Ej, szczur! Dobra, żeby nas nie użarł.
No, bo szczury najbardziej bolą właśnie w grach.
A chodź tam jeszcze zobaczymy. A nie wiem czy... Aha.
No, tutaj przeszliśmy, okej. Okay.
No i tam dupa się ociera. Jeszcze nie otwarli.
Imba! Imba, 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 imba!
Gimba!
Chodź tu!
O, mieczyk.
Pa, czekaj, jak go zblokuję? Pa, pa ten blok, widziałeś ten blok? Czekaj, ja ich pozabijam, patrz!
No. A, to pamiętam. <laughs> Jak on dostał.
Haha! Czekaj, czekaj, stój no, ja idę ich pozabijać, chodź.
Ej, papciu mu normalnie Barbossa.
Chodź, chodź. Ło! Trzy strzały! Ej, ta postać jest zarąbista.
Dobra, to jeszcze tego
Tylko że nie będziemy mogli nim grać. Fajny bardzo.
Ja?
No.
Aha, bo potem...
Będzie zmiana niestety.
No.
Niestety.
Dobra, to pójdź tam.
Ej, co ty masz za... Barbosę jakiś.
Ej, a ja tam mogę...
Sorry, wziąłem HP. A, w sumie ty nie potrzebowałeś.
Oj, czekaj. Czy ja tam...
Hopie, hopie. Dobra, idziemy.
Tutaj, ale nie, tu muszę wejść. A czekaj, jak to jest? A dobra.
<laughs> Muszę tu wleźć. Czemu to rozwalił?
No nie wiem, czy to muszę tam ciepnąć.
Nie, ja muszę ten rozwalić, widzisz?
Aha, a i ten żerandol mi tam zleci na łeb.
No, no, no. Pomóż.
Uwaga, tam na dole.
<laughs> I co się dzieje? To nie jest tak, że...
A ten żerandol to chyba w pełnym tempie spadł. A nie. Nikt nic nie widzi.
To nie jest tak, że oni na górze byli wrogowie i że oni powinni uważać, nie? Nie jest tak wcale. O, no, szybko.
No teraz to jest, no, zabiję go.
Jo. <laughs> To było na łeb. <laughs> To było dobre. To było dobre, to mi się podobało. For the king! O Jezus, Daniel!
O Jezus Mario! Opie,
Daniel! O, akcja się zaczęła.
o! Ła.
Ej, nie, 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 zarobiliście, no. A ja taki nieubrany.
Przejdzie!
Dobra, to ja się pójdę spozycjonować i ich wybiję, nie? Wszystkich. O Jezus Maria.
O, ja mam teraz katana, san i...
No to już jak się spozycjonował.
Dobra, ja wszystkich zabiłem na szlaga.
No to ja ich blokuję po prostu.
Ja, celuj, celuj. Ała, ej, ale to bolało.
Padam, padam, padam. Chodź tu!
Powiedziałem, chodź tu, no. Daj mi HP. Dzięki, naprawdę.
Co? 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 O, tam są klucze, czekaj, dwa klucze tam są.
Czekaj, teraz. Stój.
Otworzysz? Nie, czekaj, bo się otworzy i... Może być jakaś akcja.
Nie umiem tego otworzyć w ogóle.
Co to jest to? A, Pudzian.
Jedi? Tutaj to musisz dać.
Aha. A mogę ciepnąć? O, weź co to jest.
Nie wiem. Ło Jezus!
Ała, baranie, spieprze.
Idę, idę. Ty to będziesz nosił, ja będę cię osłaniał, bo nie wiem, oni pewnie się nie skończy.
Ja nie mogę.
Ja nie.
Szkoda, że tutaj, bo do tej gry tu dodali takich Jedi, co oni tak czekają, jak ktoś przegrasz, to potem... Pięknie, pięknie, równo. Z drugiej strony też?
No i... Czekaj, to są jakieś inne jeszcze, wiesz? To jest unical item.
Dobra, to... O, a co to jest?
O, marchewki. Czekaj, unical item.
Dobra, i to chyba trzeba do tej skrzyni sam wsadzić, bo coś tam się świeci, jakieś dziwne coś.
Jak ją to położyć? Na A? Na akcji? O, spoko.
Jeszcze jeden zamek? O.
A, okej. Skrzynia się otwiera wtedy, kiedy ma zamek.
Dobra, czyli...
No, logiczne. O.
Tam jakaś tarcza, z drugiej strony jakieś na fioletowe.
Chodźcie teraz napieprzać. No, no, chodźcie teraz. Fioletowe to jest dużo właśnie. Patrz, ile mi to dało.
No.
A teraz jakbyś mógł mi serce zostawiać, wiesz?
Dobra, to biorę sobie, tutaj jest serce.
Śmierdzę.
Serce. Dobra, pójdź ta skrzynia otworzyć, bo...
Serce. Ale czekaj, ale gdzie jest...
Ej, a tam jest...
A tu jest drugi, chodź, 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 tam jest drugi, chodź, chodź.
Patrz. Kaj.
Czekaj, no był tu gdzieś, 100%.
O, tu jest.
No, tak jak mówiłem.
Nie, ale to nie, to moja morda.
Nie, to twoja morda. A może to trzeba?
Dobra, otwieraj, no.
Bubu.
No, jak on otwiera, to tymi nogami tak fajnie robi.
No co jest?
Tu, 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 tu.
No, czekaj.
Dawaj. Nie.
<laughs> No.
Co tam wyskoczy z tej skrzyni?
Nareszcie. Ej no! Co jest?
O! Ej, ta skrzynia to ona się chyba sama zamyka. Ten to otworzył, tamten to otworzył, tamci już 10 razy to otworzyli.
No co jest?
O, róg jakiś Narni.
Ten róg Zuzany. Ej no, żeśmy tam tego nie otworzyli w ogóle.
Aha, no. Dobra, to teraz idziemy.
Ja idę tym moim OPK.
To chodź tutaj, tu.
Daj mi go, daj mi go, daj mi behemota. Ja jestem teraz byczkiem.
A kto go ma? O, chodź tutaj, tu.
Chodź tu! Powiedziałem, chodź tu. A myśmy w ogóle wyszli z tego obszaru, a tutaj tyle punktów było. W ogóle. Good job. Good job. Good job. Oni myśleli, a pewnie to będą fajni gracze i będą chcieli zbierać rzeczy. Nie, Daniel. Nie, nie, nie Wojtas i Rjay. Nie, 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 nie. Dobra, ty rób, a ja cię osłaniam.
Nie, jak to się ciepie?
Ja cię osłaniam spokojnie, got this.
Nie rozumiem tego.
It's all in the cards. 6 kluczy mamy?
No. Co? Cięcie na chwilę. Dobra, i po krótkiej przerwie.
Zrena. Nakopię ci do dupy.
Kim? Aha, a ja patrzę. Ja nie umiem tego, niech se sam zrobią to. Ja. O, zmieniał się w tego gościa.
Jaki ty jest słaby!
Zamień się w niego, no to zrób to, pokaż.
No patrz, ja to zawsze robiłem. Patrz.
Tia.
Czekaj no. Tu nie jesteś nad tym, nie? To dlatego.
To jest...
No o co tu chodzi?
A nie jest to tak czasem jego zamek? To on niszczy swój zamek. No i patrz. Ale może ja tam muszę strzelić.
No szczel! Ale to naceluj.
Ja. Ja.
Hopie!
Ja. Ja.
Czekaj, to muszę
No i złobalu, no pięknie.
trochę przenieść.
Nie no, dawaj mi tego małego smaragda.
Czekaj, ja to iść z tym.
Na moje to by było kaś tutaj.
Słońce mnie!
Nie ma tu słoni.
Słońce! Aaaa!
Uważaj, bo Jedi tutaj czekają, no żeby cię...
Weź to punkty stąd.
Ma tam jakiś klucz?
<laughs> W ogóle ja szedłem cały czas naprzód.
Tutaj? Nie.
Ja już jak się potracił normalnie, ej.
Ciekawe, czemu tu zaś ta kasa jest.
Nie, no ja nie wiem, <laughs> jak mam to zanieść. A co tam było przy... Aaaa! Padam, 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 ej, ej, ej! Znaczy...
Może zaś tam na te same miejsce.
No, no fuck my life.
Szybko, szybko, szybko. Zaraz się zrobi Jedi. No spieprzej. Ej, czemu tam są dwa klucze?
No bo mogą. Weź idź tam, mały krasnolud.
A nie jest to tak czasem, że...
Chociaż coraz napiszę jeszcze.
Nie jest to tak, że jak zaś wleziemy kaś, to zaś te klucze się odnawiają?
Nie mam pojęcia, idziemy.
Zginę zaraz i...
Ty zginiesz, ja mam 1 HP.
No widzisz zaś te same klucze.
To weź sobie je.
Ej, to jest... Co? Idź tam do mnie.
Po co?
Potrzebuję ten zacny klucz.
A, okej. Dobra, to chodź. Chodź, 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 bo ja to chcę wrzucić, nie chodź w tym, bo zaraz zginę, nie?
No i zaś tu, no co to ma być? Tu idź do tego bliżej. Albo nie, tam już to jest.
Dobra.
Albo dwa mają być.
Nie.
What?
W ogóle ja fajnie wyglądam na minimapie. Chodzę takim kółkiem zębatym sobie.
No.
Słońce mnie, błagam, bo zginę.
Kaj to ma być.
No kurde! Noob team fucking sake.
4 na 1 i nikt. A pieprzy mi to.
No ja zaraz zginę. Zostaw to, zostaw mnie! Nie, patrz, ile to jest punktów. No i fajnie.
Kaj. Czemu już jak się obalił?
Chodźmy.
No wstawaj.
Tutaj, tutaj, chodźcie!
Jezus, to było koło tego, a my całe okrążenie przeszli. GG.
Aaaa, zginę! Jezus Maria!
<laughs>
Cię pierwsze. Naprawdę zginąłem? No nie! Naprawdę?
Nie gadaj, że to zaś się wszystko od nowa.